My zaczęliśmy naukę pływania, jak Julian miał 5 miesięcy. Najlepiej zacząć już od tego trzeciego miesiąca. Trzyma sobie spokojnie główkę i potrafi wstrzymywać powietrze.
Do szkoły pływania FRAJDA uczęszczamy od 6 lat, kiedy Litka miała jeszcze wtedy 3 miesiące. To były nasze pierwsze zajęcia, z których skorzystaliśmy. Mieliśmy krótką przerwę, tak żeby móc porównać, jak inne szkoły pływania prowadzą zajęcia dla dzieci. My jesteśmy akurat z Gdańska, więc dojeżdżamy do Gdyni. Tu wróciliśmy tutaj ponownie do tej szkoły z racji tych wszystkich zalet, które wszyscy chyba znamy, jeśli chodzi o instruktorów, jeśli chodzi o czystość wody, czystość w szatniach, czy też podejście do dzieci.
Wybraliśmy Centrum Sportowe U Jezuitów, bo jest tu bardzo czysto. No i instruktorzy szatnie są dostosowane do takich małych maluszków jak ten. Profesjonalnie podchodzą do każdej grupy.
My do pływalni jeździmy już prawie 5 lat z moją córką. Uwielbiamy to miejsce i mała od początku, jak zaczęła przychodzić na pierwsze zajęcia, to zakochała się w pływaniu. Ważnym aspektem tej szkoły jest stała kadra instruktorska, ponieważ właściwie cały czas mamy tych samych nauczycieli.
Wróciliśmy teraz po długiej przerwie i przypomniałem sobie, dlaczego wybraliśmy akurat to miejsce. Pierwsze, co rzucało się odczuć, to była ta ciepła woda, ciepłe szatnie. Przede wszystkim rodzinna, miła atmosfera.
To, co też jest fajne, to to, że moja córka w ogóle nie boi się już wody. Także jestem mega dumna.
Jestem Rita i mam 7 lat. Lubię tutaj chodzić na zajęcia, są fajni instruktorzy, są gofry dobre, lody są. Uczymy się skakać do wody, zjeżdżamy na zjeżdżalni i pływamy. Jest super.
I myślę, że w ogóle ta nazwa FRAJDA oddaje całą atmosferę tego miejsca, bo jest naprawdę sympatycznie i z uśmiechem. Także ja bardzo polecam.